Kochani, dzisiaj nagrywamy super odcinek. Dzisiaj challenge nagrywamy, tak? Mhm. Dobra. Pierwszy challenge to ja wymyśliłam dla siebie, znaczy to pierwszy, no bo mamy zrobić 10 tych naraz tego gwiazd. Ja robię, odsuń się tam. Dobra, sorry, nie będzie go widać, ale najpierw robię. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O kurde, jak mi się zakręciło w głowie. Poczekaj. Dobra. Teraz Hugo. Jaki chcesz sobie zrobić za... Chodź tu do widoku. No. Jaki chcesz?
Jakiś styl.
No.
Nie wiem, wymyśl mi.
Poczekaj się, bo jakiś robak nas...
Oprócz 100 pompek.
Dobra, oprócz 100 pompek. Co tu zrobić? Zrób 10 pompek.
10.
Poczekajcie, poczekajcie. On musi, patrzcie. On musi zrobić 10 pompek. Poczekajcie, zaraz. Okej. 10 pompek. 10 pompek, dobra. To ustawiamy sobie telefon. Tu i rób 10 pompek. Bez odpoczywania. Poczekajcie. Muszę ich tu. Dobra, tutaj robię. Dobra. Ja będę liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, zrobione 10 pompek. Dobrze. Teraz mi wymyśl. O kurde, sorry. Sorry, sorry. No, tylko że nie za trudno. O Jezu! No.
20 pompek.
Robię. Zrobię takich pełnych. 20, okej.
No.
A mogę odpocząć?
Tak, raz. Dwa.
A, poczekaj.
<laughs> Już dwa. Cztery. Pięć.
Jestem słaba w to.
Sześć.
Mogę 10.
Dobra. 7. 1 jest. 8.
8.
9.
10.
To nazywasz pompki?
Dobra. 10. Jakoś to można zaliczyć. On mnie leje wodą. Właśnie.
Co teraz?
Teraz odpoczynek.
Skaczę z tarasu.
Dobra, Hugo skacze z tarasu. Poczekajcie. Dobra, Hugo będzie już skakał. Dobrze. On już tam. Dobra. Dobra, 3, 4. Dobra. Teraz wymyśla mi tą. No tego.
Karę.
Nie karę. No, co masz zrobić?
Challenge.
Challenge. Poczekajcie, zaraz wracam. Już wracamy. No mów. Musiał pomyśleć, no.
Musi zrobić jeden pompek i ja muszę na jej plecy siedzieć.
Kurde, próbujemy, może uda się. Dobra, chodź, chodź tam. No dobra, usiądź, usiądź. Dobra, nie daję rady. Kara dla mnie. Poczekajcie, zaraz karę. To pa. Hugo mi wymyślił karę. Tego. Mam się wspiąć na te drzewo. Robimy to. Robimy to.
Rób.
Dobra, poczekajcie.
O, nie działa.
Kurde. Hugo, nie rób.
Nie, zrobiła źle. Pokażę jak.
Ale nie, ja już tego.
Zobacz, to źle zrobiła.
Dobra, ja już mam zrobione. Teraz Hugo chodzi. Niech on robi teraz, no ja nie mogę. Niech on to zrobi. Ja mam jutro komunię. Więc nie mogę tak się. Muszę się oszczędzać. Patrzcie. Co on robi? Jest nienormalny. A to już jest koniec naszego odcineczka.
Daj suba!
Dobra, daj suba i lajka. Ale do jutrzejka. Pa, pa! Już koniec odcinku, pa, pa!